Profesor dożywotnio nieetyczny. Profesor, który otrzymał tytuł zgodnie z obowiązującym od dwa tysiące osiemnastego roku prawem o szkolnictwie wyższym, artykuł dwieście dwadzieścia siedem ustawy, może go stracić w przypadku kłamstwa lustracyjnego i naruszania praw autorskich, artykuł dwieście trzydzieści jeden znowelizowanej ustawy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Natomiast profesor starszej daty, choćby naruszał prawa autorskie, dożywotnio tym tytułem może się szczycić. Ma prawa nabyte i nawet najbardziej nieetyczne postępowanie nie spowoduje odebrania mu tytułu. Zatem nie należy się liczyć z rychłym oczyszczeniem domeny akademickiej z elementu niegodnego. Przy używaniu tytułu powinno się chyba zaznaczać, czy to profesor starej czy nowej daty, bo z takim zróżnicowaniem profesorów będziemy mieli do czynienia. Profesor Paweł Czarnecki, były rektor Collegium Humanum, który jest zatrzymany za popełnienie kilkudziesięciu przestępstw, ale ma od dziesięciu lat tytuł profesora uzyskany w ramach błyskawicznej kariery akademickiej, nie musi się obawiać, że tytuł zostanie mu odebrany. Profesor ten jest etykiem, autorem wielu publikacji z etyki i moralności, także książkowych, nagradzanym za szczególne zasługi dla nauki i szkolnictwa wyższego. Ale wcale nie jest takie pewne, czy jego czyny nieetyczne zostaną za takie uznane. Ma przecież silne argumenty za tym, że jest osobą, która dbała o postawy etyczne i w tej materii ma podobno wybitny dorobek naukowy, który doprowadził go na szczyty domeny akademickiej. Także profesor Bogusław Śliwerski, prawomocnym wyrokiem sądu uznany za osobę naruszającą prawa autorskie, może się cieszyć dożywotnio z posiadania tytułu profesora, bo otrzymał go w roku dwa tysiące dwunastym. Ma też alibi odnośnie dbałości o przestrzeganie standardów etycznych w uprawianiu nauki i życiu naukowym, bo te tematy podejmuje na swoim blogu, obrzucając jednakże inwektywami i kłamstwami tych, którzy mu zarzucają nieetyczne czyny.
Ale to nie narusza standardów etycznych, bo w domenie akademickiej nadal obowiązuje konieczność akceptacji komunistycznej etyki nikczemnego postępowania. Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Autor Józef Wieczorek. Najnowsza książka autora, Jedenaste Przykazanie, jest dostępna na sklep kropka gazeta polska kropka p l. Polecam.